Dzień dobry, dzień dobry. Bioelektryczne ziomki. Gdzie my się znajdujemy? Na okręcie, tak? Zgadza się. Bardzo dobrze. I co tu się dzieje, bracia i siostry? Tu jest kibelek. Tutaj salon. Tam jest przejście do części tylniej. I co tu się wydarzyło? Na <laughs> galowo jestem ubrany, jak widać. Jest to moja już tam może... Zaraz, to była dopiero moja druga noc na łodzi. Jesteśmy w miejscowości Uppsala. Uppsala w Szwecji. Łódź jest przepiękna. Maszt trzynaście metrów. E, osiemdziesiąte lata. Albo nawet siedemdziesiąte. Tego nie wiem. Czy ta łódź może być starsza ode mnie? Może być. W każdym bądź razie myk jest taki, że okazyjnie jest kupiona, ale silnik ma wodę w oleju. W oleju silnikowym jest woda. W związku z czym ach, trzeba to naprawić, jeśli mam się stąd ruszyć. A chyba każą mi się stąd ruszyć. No więc spróbuję co potrafię. Cóż mam więcej rzec. No, więc zaczynamy zabawę. Czujnik temperatury chyba wody wylotowej tu. Aha, tu też jest wody wylotowej. Tutaj się mieszają gazy wydechowe z wodą chłodzącą. To jest silnik chłodzony wodą morską, także taki kloc. Dwa cylindry V K. dwadzieścia chyba sześć koni. No i zaczynam od zdjęcia tego, nie? Kolektora. Już troszeczkę go puściłem. On się trzyma tylko na czterech chyba śrubkach, trzynastkach. Dobrze, muszę sobie nagrywać po kolei, żebym później umiał to złożyć. No, jestem już daleko, ale teraz z kolei te kolektory. Ja pier papier. Tam już dalej nie zjadę, bo blokuje mnie i rurka, I coś tam. Dobrze. Co tam dalej? Kolektor zjechał. Tutaj jest. Tutaj są ewidentnie ślady, że coś tutaj waliło. Spalinami chyba. Nie? No więc pewnie jednak chodzi o to. Nie? Czy nie? To jest w ogóle jakiegoś chyba starego typu silnik z popychaczem. Tak? Tu popycha, coś idzie w środku, popycha, zawór się otwiera, zamyka, tak mi się wydaje. Tu jest chyba wtryskiwacz, no tak, no przecież nie inaczej. To jest wtedy pompa wtryskowa. Nie? No ciekawy temat. Bardzo ciekawy temat. Tylko co dalej? Dobra, jestem na jakimś kolejnym etapie. I teraz właśnie jak to było? No dobra. Próbuję te krowiaszcze byki odkręcić. No i co? Dotarłem tutaj. Cały ktoś coś dzwoni i dzwoni. Eee, dotarłem tutaj, gdzie dotarłem? Cylinder. Tutaj kanalik z wodą. I tamten drugi, który jest w sumie niedrożny. I co mam powiedzieć na ten temat? Że uszczelka wygląda dobrze. To jest ten miedziany chyba krążek. Więc za co bym się teraz zabierał? Za pompę wody pewnie. Elektryczne ziomki, kolejny dzień, olej spuszczony. Nie wiem, składam maszynę. Wydaje mi się, że, że nie ma tam wody w oleju. Tam jest olej. Proszę bardzo. Jeden jest z dna, drugi jest z góry. Chyba jest wszystko ok. Niepotrzebnie chyba rozkręcałem silnik. Mam nadzieję, że go teraz skręcę. Kolejny dzień. Kolejny dzień na łodzi po prostu. Miałem gościa, przyniósł grzałkę. Jakiś gość, kto tu siedzi od paru lat, dwóch czy trzech. Generalnie miasto każe się tu każdemu wynosić z rzeki. Frie? Frie River. Frie River. Bo... Bo co?
To jest pierwszy element, na jaki trafia woda morska. Czajcie? Za pompą wody woda morska trafia na ten element. To jest chłodnica oleju. Mega. I co? I prawdopodobnie był, nie wiem, albo przekręcony filtr oleju, coś tu z uszczelką. No niby była ta woda w oleju, no ale wątpię, żeby przez ten cylinder. No ale przy okazji zdjąłem głowicę, wyregulowałem ruz zaworowy, jedną głowicę zdjąłem. Wydech, uszczelnię, no bo tam już jakieś wycieki. Tutaj generalnie dwie baterie z dołu wytargałem, zęzy wyczyściłem wczoraj, what? Masakra, tu są zęzy bez pompy zęzowej, nie? Z przodu. Ale dzika jazda tu była, nie? No i tak, i co? I znowu jest już jedenasta w nocy. O my god, rzeczywiście jest jedenasta i taki temacik i leci. No dobrze, bioelektryczne ziomki. Nadeszła wielkopomna chwila, kiedy włączamy silnik. Zobaczmy, co tu się wydarzy. Sam jestem ciekaw. Olej czyściutki. A nie, idealnie, równo z górną kreską. Wow. Wow, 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 ale nalałem. No ale wlałem dokładnie trzy i trzy litra. No to fajnie. No dobra, no to trzeba iść za ciosem i odpalić, nie? Ogień. No zobaczmy, czy leci woda. Tak, chciałem pójść na skróty i zaczęło się przelewać paliwko. Więc musi wrócić poprzednia rurka. Z pompy wody chyba leci woda. Bo tu się zbiera.